Witam serdecznie. Chciałam przedstawić przypadek pana Jarka, który się zgłosił do nas z korzeniami. Na szczęście można było po sprawdzeniu te zęby przeleczyć kanałowo, wzmocnić je wkładami koronowo-korzeniowymi. I też tak lekarze uczynili. Tutaj widać już odbudowę trójek, no i w trakcie leczenia następne zęby. W związku z tym można było pacjenta wypuścić tego samego dnia w zębach tymczasowych, co sprawiło mu naprawdę wielką radość. Te zęby jeszcze nie mają takiego kształtu, jakbyśmy chcieli. A tutaj Państwo widzicie już przygotowane, opracowane zęby pod stałą pracę. Pokazuję tutaj, jak tworzyliśmy cyfrowo podbudowę pod przyszłe mosty i korony. Niestety z racji tych braków zębowych trzeba było całą pracę zblokować, żeby była bardziej wytrzymała i wykonać ją bardziej anatomicznie. Tutaj prezentuję, jak ta praca przebiegała, cyfryzacja tej pracy, czyli modelowanie. Tak ładnie to wygląda, ale tutaj jest włożone bardzo dużo pracy, bo musieliśmy zasięgi koron pozaznaczać i stworzyć podbudowę. Ja to robię tu w bardzo dużym przyspieszeniu dla Państwa i tak to łatwo wygląda, ale tak to finalnie modelowanie takiej pracy około 1,5-2 godzin trwa. Można tutaj, zrobiliśmy tą pracę taką anatomiczną, ale z możliwością budowania ceramiki. Praca jest wykonana z tlenku cyrkonu, w związku z czym trzeba było ją synteryzować. No, frezujemy ją i następnie synteryzujemy, w tym przypadku 11 godzin w piecu do synteryzacji. To oznacza, że trzeba tą pracę utwardzić. Dopiero później, po utwardzeniu takiej pracy, napalana jest ceramika na tą podbudowę. Ja tego etapu tutaj nie pokazuję. Tu jest właśnie frezowanie podbudowy i już sam efekt włożenia potem pracy już z ceramiką do pieca. Rzeźbimy to pędzelkiem, nakładamy warstwę szkła i tak powstaje praca pełnoceramiczna. Efekt finalny już Państwo zobaczycie. Pacjent szczęśliwy, teraz przed nim wykonanie dołu.